Kultowy deser z dawnych lat w jasnym wydaniu. Przygotowanie takiego deseru jest proste i szybkie. Dla wielu osób blok czekoladowy to smak dzieciństwa. Przygotuj średniej wielkości garnek. Do garnka w pierwszej kolejności wrzuć sto dwadzieścia gram masła. Natomiast kolejność następnych składników jest już losowa. Wystarczy do garnka w tym samym czasie dodać połamaną na kawałki białą czekoladę, pół szklanki cukru oraz sto mililitrów wody. Czekolady powinno być około dwieście gramów. Podgrzej całość, tak żeby składniki się rozpuściły. Pamiętaj o tym, żeby mieszać zawartość garnka co jakiś czas, bo może się łatwo przypalić. Do rozpuszczonej czekolady dodaj dwie szklanki mleka w proszku i dokładnie wymieszaj całość, aby nie powstały grudki. Dodaj sto gramów herbatników maślanych i osiemdziesiąt gramów suszonej żurawiny, podgrzewaj do idealnego połączenia składników. Następnie przelej masę czekoladową i wyrównaj powierzchnię. Wstaw do lodówki na minimum cztery godziny. Najlepiej jest przygotować deser dzień wcześniej i schładzać przez całą noc. Po tym czasie nasz kultowy deser jest już gotowy. Serwuj go w towarzystwie popołudniowej kawy i poczuj, jak wracają wspomnienia. Ten prosty deser zachwyci nie tylko ciebie, ale też twoich bliskich i domowników. Wrzuć Snickersa na patelnię. Powstanie z tego coś naprawdę pysznego. Na rozgrzaną patelnię dodaj siedemdziesiąt gramów masła. Poczekaj, aż masło się roztopi. Kiedy to nastąpi, wrzuć na patelnię dwa batony Snickers. Jednak lepiej, jak będą one już pokrojone. Kolejnym składnikiem są pianki marshmallow. Niech jest ich około dwieście gram. Smaż wszystko na patelni tak długo, aż się wszystko dobrze roztopi i połączy w jedną masę. Następnie do tak powstałej masy należy wrzucić sto gramów orkiszu ekspandowanego. Możesz również użyć ryżu preparowanego. Wybór zależy od ciebie. Mieszaj wszystko starannie, pilnując, żeby nic się nie przypaliło. Następnie przełóż zawartość patelni do szklanego naczynia. Na takie ciasto wylej roztopioną czekoladę, pokrywając cały wierzch ciasta. Na taką czekoladę dodaj pokrojone kawałki batona dla dekoracji, ale także dla wzmocnienia smaku. Włóż naczynie z ciastem do lodówki na minimum godzinę. Po tym czasie ciasto jest gotowe do jedzenia. Pokrój je na mniejsze kostki i podawaj gościom. To szybki i pyszny deser, który nie wymaga pieczenia, a prezentuje się znakomicie. Najsmaczniejsze ciasto z mandarynkami. Wygląda obłędnie, a smakuje jeszcze lepiej. Przygotujesz je bez problemu w kilka minut. Przygotuj dziewięć mandarynek. Umyj je dokładnie. Z jednej zetrzyj skórkę na drobnej tarce. Następnie obierz pozostałe osiem mandarynek. Usuń dokładnie z nich skórki. Każdą z nich przekrój na pół. Przygotuj blaszkę do pieczenia ciasta. Posmaruj ją dokładnie tłuszczem. Może to być olej lub roztopione masło. Na tak przygotowane naczynie wysyp z dwie łyżki mąki. Opróż dokładnie całą powierzchnię.
Teraz równomiernie rozsyp dwie łyżki cukru. Powinien delikatnie pokryć całe dno naczynia. Wyłóż mandarynki. Układaj je przekrojoną częścią do dołu. Najlepiej ułożyć je w równych rzędach i odstępach. Na moje naczynie, którego spód ma około dwadzieścia na trzydzieści centymetrów, zmieści się piętnaście takich połówek. Do naczynia włóż obraną mandarynkę, z której wcześniej starłeś skórkę. Wbij dwa całe jajka. Dodaj szczyptę soli. Blenderem zmiksuj mandarynkę z jajkami na jednolitą masę. Przecedź masę przez sitko do dużego naczynia, tak aby nie dostały się cząstki mandarynki. Dodaj startą wcześniej skórkę z mandarynki. Następnie wsyp sto gram cukru i wymieszaj ciasto. Wlej sto pięćdziesiąt gram oleju spożywczego. Ja użyłam słonecznikowego. Wlej sto pięćdziesiąt mililitrów wody. Wsyp dwieście dwadzieścia gram mąki z łyżką proszku do pieczenia. Wszystko dobrze wymieszaj na jednolitą masę. Ciasto wylej na mandarynki, tak aby równomiernie rozlało się po całym naczyniu. Ciasto nie zakryje dokładnie mandarynek. Jeżeli użyjesz mniejszej foremki, wtedy owoców nie będzie widać po wylaniu ciasta. Wstaw ciasto do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na czterdzieści minut. Po upieczeniu wyłóż je, odwracając spodem do góry. Na koniec opróż cukrem pudrem i gotowe. To ciasto szybko i łatwo przygotować. Jest proste, ale efektowne. Smakuje też każdemu, kto je choć raz spróbował.
Wystarczy dodać ciastka do wrzącej wody. Nie będziesz już wydawać pieniędzy na słodki stół. Weź patelnię. Nalej do niej czterysta mililitrów wody. Dodaj także trzydzieści gram masła. Doprowadź wodę z masłem do wrzenia. Kiedy to następnie wrzuć do niej herbatniki. Dokładniej dwieście gram ciasteczek potrzebujesz do tego deseru. Po chwili staną się miękkie. Mieszaj je co jakiś czas, aż nasiąkną cała wodą z masła. Powstanie masa o gładkiej konsystencji. Masę przełóż do miski. Następnie dodaj pięćdziesiąt gram mąki orzechowej. Wsyp także dwadzieścia gram cukru. Wszystko starannie wymieszaj. Najlepiej zrób to dłońmi. Wtedy stworzysz idealną konsystencję do tworzenia kulek. Z masy stwórz kilka, a nawet kilkanaście kulek. Ich ilość zależy od wielkości, jaką im nadasz. Kulki pozostaw na blaszce. Teraz w garnku przygotuj polewę czekoladową. Następnie weź kulki i wkładaj je do polewy, po czym odłóż na blaszkę. Czynność powtórz do każdej kulki. Są one już prawie gotowe.
Wystarczy, że udekorujesz je ulubionymi dodatkami. Ja użyłam malin i wiórków kokosowych. Deser jest już gotowy. Najlepiej smakuje z filiżanką kawy. Twoi goście je pokochają.
Wrzuć orzechy do wrzątku. Ten świąteczny trik każdy powinien znać. Przygotuj około pół kilograma orzechów włoskich w łupinach. Ustaw patelnię lub garnek na kuchence i wrzuć do niej orzechy. Zalej je wrzątkiem i gotuj przez dziesięć minut. Mieszaj, aby wszystkie orzechy się równo ugotowały. Następnie odcedź je i ostudź. Kiedy orzechy ostygną, rozłup je. Możesz to zrobić rękoma. Orzechy włoskie po ugotowaniu będą łatwe do skruszenia i bez problemu wyjmiesz je z łupinek. Ten sposób to genialny trik. Dodatkowo wyjmiesz całe, niepokruszone cząstki owocni. Nie potrzebujesz dziadka do orzechów. Do rozłupania orzechów możesz też użyć zwykły nożyk do warzyw. Włóż jego czubek w miejscu łączenia się łupiny. Orzech rozłupie się na dwie części. Wewnętrzna jadalna część nie będzie zmiażdżona. Po rozłupaniu wszystkich orzechów wybierz dwanaście najładniejszych części. Odłóż je na później. Resztę orzechów rozdrobnij. Posiekaj je nożem. Postaraj się je jak najbardziej pokruszyć. Przesyp je do dużej miseczki. Dodaj do nich cztery łyżki wiórków kokosowych i sześć dużych łyżek miodu. Dobrze wymieszaj. Masa musi być dość jednolita. Posmaruj dłonie tłuszczem i formuj z masy kulki. Spłaszcz je i odłóż na talerz. Powinno wyjść dwanaście porcji. Tabliczkę białej czekolady rozpuść w kąpieli wodnej. Przyszykuj formę do pieczenia muffinek i wyłóż ją papilotkami. Do każdej wlej odrobinę białej czekolady. Odstaw lub wstaw do lodówki, aby stwardniała. Na czekoladę wyłóż przygotowane wcześniej porcje z masy orzechowej. Wyłóż wszystkie dwanaście kulek i ugnieć je lekko na zastygłej wcześniej białej czekoladzie. Teraz weź dwie tabliczki ciemnej, gorzkiej czekolady i też je rozpuść. Wyłóż czekoladową masę na orzechowe ciasteczka. Rozprowadź na każdym ciastku. Kiedy czekolada zastygnie, udekoruj ją odłożonymi wcześniej kawałkami orzechów oraz wiórkami kokosowymi. Tak przygotowane ciastka orzechowe są gotowe do spożycia. Są łatwe w przygotowaniu i pyszne, bez pieczenia. A jakie są Twoje ulubione ciastka z orzechów?